Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Europa triumfuje po kapitulacji trzeciej Rzeszy, jednak wojna na Pacyfiku między U S A a Japonią trwa nadal. Japończycy mimo beznadziejnej sytuacji idą w zaparte i desperacko bronią swojej ojczyzny. Amerykanie zastanawiają się, jakim sposobem można będzie skrócić tę wojnę. Początkowo rozważano kontynuację bombardowań zapalających, użycie broni chemicznej przeciwko ludziom i uprawom, a także broń biologiczną. Jednak z tym ostatnim istniało wysokie ryzyko niekontrolowanej epidemii. Koniec końców wybór padł, aby wykorzystać najnowsze wówczas osiągnięcie technologiczne. Bombę atomową Little Boy załadowano na bombowiec B dwadzieścia dziewięć na wyspie Tinian, trzy tysiące kilometrów od pierwszego celu. Ze względów strategicznych wybór padł na Hiroszimę. Był dzień szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tego samego dnia nasz dzisiejszy bohater, czyli dwudziestodziewięcioletni Tsutomu Yamaguchi, przebywał w podróży służbowej jako inżynier dla Mitsubishi. Dzień ataku miał być jego ostatnim dzień w pracy w tym mieście. Po skończonej pracy przygotowywał się więc do opuszczenia miasta. Była ósma piętnaście, szedł w kierunku portu. Tego dnia nic nie wskazywało na to, że mieszkańcy miasta doświadczą piekła. Tsutomu spojrzał w górę i zobaczył mały spadochron, a z nim opadający ładunek. Po chwili nastał błysk tysiąca słońc. Rzuciło go na ziemię, pękły mu bębenki w uszach, a ubranie spłonęło. Skóra została mocno oparzona. Bomba Little Boy spadła w centrum miasta. Dla mieszkańców rozpoczęła się apokalipsa. Osoby znajdujące się pięćset metrów od punktu zero, zanim upadli na ziemię, wyparowali natychmiast, a wraz z nimi wszelka materia organiczna. Niewiele dalej ludzie doznali masakrycznych poparzeń. Skóra dosłownie spływała z twarzy i z rąk. Niektórzy w szoku i przerażeniu biegli do rzek, by się ochłodzić. W tej samej chwili kolejni zostali zabici przez falę uderzeniową. Gruz, szkło i budynki zasypały tysiące ludzi w ułamku sekundy. Z nieba spadł radioaktywny czarny deszcz. Wszystko staje w płomieniach. Budynki zniknęły, krajobraz w sekundę zmienił się nie do poznania.